Możesz w to uwierzyć? Katrina wykrzyknęła emocjonalnie, tak głośno, że Olivia musiała odsunąć telefon od ucha, aby uratować bębenki. Ochroniarz zabierał mnie z baru. Tylko tequila we mnie domagała się kontynuowania imprezy. Szczęściarz. Ale moje plany na weekend się nie zmaterializowały. Olivia ziewnęła do telefonu. Telefon Katriny obudził Oliwię ze snu. Ostatnio czuła się zmęczona i senna. Nie było to jednak zaskakujące w jej sytuacji. Kobieta była w piątym miesiącu ciąży. Wiesz, następnym razem wyciągnę cię do klubu. Uroczyście obiecała Katrina. Koniec z marynowaniem się na wsi. Katrina mieszkała w mieście i przyjeżdżała na wieś w weekendy. Olivia była wiejską dziewczyną i nie chciała zamieniać przytulnego domku na mieszkanie w miejskim mrowisku. Jaki klub, Katrina? Nie przechodzę kontroli twarzy. Zaśmiała się moja przyjaciółka. Mam za sobą jazdę na gapę. Nie sądzę, żeby lubił sziszę i głośną muzykę. Olivia roześmiała się, kręcąc głową. Położyła dłoń na wypukłym brzuchu i pogłaskała go pieszczotliwie. Po rozmowie z przyjaciółką Olivia odłożyła słuchawkę. Dziewczyna przeciągnęła się, po czym wstała z łóżka i podeszła do okna, klepiąc bosymi stopami o podłogę. Olivia odsunęła zasłony, pozwalając światłu słonecznemu zalać sypialnię, po czym otworzyła okno, by oficjalnie rozpocząć nowy dzień. To było tak, jakby świeże wiejskie powietrze tylko na to czekało, natychmiast przeniknęło do pokoju. Olivia wzięła głęboki oddech. Powietrze w wiosce było tak świeże, tak słodkie i pachnące, że miejscowi żartowali, można by je wypić. Pachniało trawami łąkowymi, kwiatami i lasem, drzewami ogrodowymi i spadającymi z nich dojrzałymi owocami. Olivia rozejrzała się po podwórku, uśmiechając się. Stała tam huśtawka ogrodowa. Andrzej, jej mąż, sam ją zbudował i pomalował. Była przeznaczona dla ich przyszłego dziecka. Były drzewa, a pod nimi stół i drewniane ławy, przy których lubiła z mężem jadać latem obiady. Nieco dalej znajdowała się mała chatka z rzeźbionymi oknami. Nie mieszkały w niej jednak postacie z bajek, ale ich wierny i miły pies Bim. Olivia była w zachwycającym nastroju. Andrzej zadzwonił do niej wczoraj i powiedział, że jest w drodze do domu. Wróci więc dziś wieczorem lub jutro rano. Andrzej opuścił dom trzy miesiące temu. Młody mężczyzna wyruszył do pracy na kutrze rybackim. Zachęcił go do tego jego kolega, który sam pracował na trawlerze rybackim i dobrze zarabiał.
Stać go było zarówno na ładny samochód, jak i na remont domu. Początkowo Olivia nie chciała puścić małżonka. Ale Andrzej był uparty, w trzy miesiące mogę zarobić tyle, ile ty nie zarobisz przez dwa lata. Pomyśl o tym, potrzebujemy pieniędzy teraz. Chcę, żebyś rodziła w dobrej klinice, a nie u miejscowych położnych. Zażartował mężczyzna. Oprócz tych powodów był jeszcze jeden. Małżeństwo Sawicki miało marzenie, chcieli kupić pasiekę i otworzyć lokalną produkcję miodu. A także dodać herbaty ziołowe, muzy miodowe i słodycze z dodatkiem lokalnych jagód do asortymentu sprzedawanych towarów. Pomysłów było wiele. Jednak ambicja nie wystarczyła, by założyć markę. Przede wszystkim trzeba było zainwestować pieniądze, których młodzi ludzie nie mieli. Jednak Andrzej, zadzwoniwszy dzień wcześniej, ucieszył żonę, przyniosę tyle pieniędzy, ile nigdy w życiu nie trzymałaś. Kapitan powiedział, że mieliśmy szczęście z rybami, było ich dużo i najdroższe. W sumie starczy nam na nowy samochód, piękny żłobek i zostanie na miodowe marzenia. Szczęśliwy Andrzej powiedział do żony. Teraz stoję na stacji benzynowej, nakarmię naszą zdezelowaną jaskółkę i prosto do ciebie, bez zatrzymywania. Olivia była dumna z męża i wiedziała, że zarobił te pieniądze ciężką pracą. Andrzej często powtarzał żonie, że na morzu nie odnalazł romansu, o którym pisał Ernest Hemingway. Praca była ciężka. Rybaków otaczało tylko zimno, wilgoć, brak snu i zapach ryb. Nie spiesz się za bardzo. Andrzej został zbesztany przez żonę. Ja też za tobą tęsknię, ale musisz uważać na drodze. Po tym telefonie Olivia z niecierpliwością czekała na powrót męża. Ale gdy tylko zaczęła przygotowywać śniadanie, Katrina zadzwoniła ponownie, zapomniałam ci powiedzieć. Wczoraj wieczorem pojechałam taksówką ze wsi do klubu w mieście i na autostradzie zobaczyłam twojego Andrzeja z jakąś kobietą. Dziewczyna powiedziała. Jestem pewna, że to był jego samochód. Rozpoznałabym twój czerwony wrak z tysiąca. W pierwszej chwili myślałam, żeby się zatrzymać, ale miałam w sobie butelkę szampana, więc dopiero teraz przypomniałam sobie, co widziałam. Olivia, która mieszała w garnku owsiankę z mlekiem, wzruszyła ramionami. Andrzej mówił, że wróci wieczorem. Tak. Dobrze. Katrina była szczęśliwa. A potem zaczęłam się złościć. Myślałam, że powiedział, że jedzie na ryby i że zabiera dziewczyny na przejażdżkę swoim samochodem. Och ty, Katrina!
Roześmiała się Olivia. Oglądaj mniej telenowel, bo wszędzie widzisz intrygę. Olivia nie wzięła słów przyjaciółki na poważnie. Zastanawiała się, czy jej mąż postanowił ją podwieść. Zadzwoniła jednak do męża, chciała zażartować, odkryłam, że mnie zdradzasz, kochanie. Ale jego telefon był wyłączony. Olivia wzruszyła ramionami, myśląc, że smartfon jest martwy. Zjadła śniadanie i zabrała się za swoje obowiązki. Nie zauważyła, jak nadszedł wieczór. Ale jej małżonka jeszcze nie było. Olivia próbowała się do niego dodzwonić jeszcze kilka razy, ale bezskutecznie. Olivia położyła się spać z niespokojnymi myślami, chociaż próbowała się uspokoić. Rano natychmiast odebrała telefon, ale sytuacja nie wydawała się zmieniać. Przez cały dzień Olivia była już poważnie zaniepokojona. Niepokój narastał z godziny na godzinę. Minęły dwadzieścia cztery godziny, a Olivia zaczęła dzwonić we wszystkie dzwony, informując, że jej małżonek zaginął. Dziewczyna pognała do dzielnicowego Marka Wiśniewskiego. Był dobrym człowiekiem i zawsze traktował Oliwię życzliwie. Czasami nawet Andrzej był żartobliwie zazdrosny, Marek na nią patrzył. Policjant poznał Oliwię z szerokim uśmiechem i od razu nalał jej herbaty. Dziewczyna trzymała kubek w dłoniach, grzejąc zziębnięte palce, ale nie wzięła ani łyka napoju. Była blada i poruszona, czuję w sercu, że stało się coś złego. Przyznała się policjantowi. Przecież nie mógł się spóźnić, nie mówiąc mi o tym. Gdyby zepsuł mu się samochód, zadzwoniłby. Nawet na statku, za każdym razem, gdy było połączenie, dzwonił do mnie lub pisał. Nawet w nocy wysyłał mi krótkie wiadomości. A tu zniknął. Marek wysłuchał jej uważnie i zadał jeszcze kilka pytań. Kiedy dowiedział się, że mężczyzna ma dużo pieniędzy, a Katrina widziała go z inną dziewczyną w środku nocy, zmarszczył brwi i odwrócił wzrok. Słuchaj, pamiętasz Agatę Rojczyk? Mężczyzna zaczął z daleka. Olivia skinęła głową, to o niej krążą te straszne historie? Zapytała. Co Agata ma z tym wspólnego? Olivia kochała życie na wsi i nigdy nie zamieniłaby go na zgiełk miasta. Ale to, czego nie lubiła, to miejscowe plotki. Okazało się, że na wsi nawet w zaświatach bez plotek i pogłosek nie da się obejść, ciągle ktoś ma ci coś do zarzucenia. Tak właśnie stało się z Agatą Rojczyk. Była piękną dziewczyną, o niebieskich oczach i długich włosach. Ale jej uroda nie uczyniła jej szczęśliwą. Agata utonęła w miejscowym jeziorze. I nikt nie wiedział, czy zrobiła to celowo, czy nie. Jednak przesądni mieszkańcy wioski nazwali ją syreną.
Twierdzili, że woła za sobą młode dziewczyny, więc przesądne uczennice bały się zbliżać do jeziora. Słyszałem, że miała narzeczonego. Marek wyjaśnił, bawiąc się ołówkiem z powodu niezręczności rozmowy. Wyjechał do pracy do miasta i zostawił ją na wsi. Obiecał, że niedługo wróci i się z nią ożeni. Dziewczyna długo na niego czekała, a potem dowiedziała się, że znalazł sobie inną i został w mieście. Agata odebrała więc sobie życie. Nadal nie rozumiem, dlaczego mi to mówisz. Olivia była wściekła. Przyszłam po pomoc. Andrzeja trzeba znaleźć, poszukiwać. Mówią, że pierwsze dwa dni są kluczowe. Tłumaczę tylko, że ludzie nie zawsze znikają z powodu kłopotów. Czasem jest to świadoma decyzja. Nie każdy chce wracać do wioski, często się z tym spotykam. Marek mruknął. Mój Andrzej taki nie jest, odpowiedziała Olivia. Chcę złożyć zawiadomienie o zaginięciu, a nie słuchać opowieści. Mocno odstawiła kubek na biurko policjanta. Olivia napisała raport. Tylko że dziewczyna na tym nie poprzestała. Odwołała się do organizacji poszukiwawczo-ratowniczej, udała się na posterunek miejski. Ogólnie rzecz biorąc, kobieta w ciąży biegała do wszystkich władz, ale na próżno. Wydawało się, że jej mąż zniknął. Oliwii wydawało się, że nikt go nie szuka. Wyglądało to tak, jakby cały świat uznał, że Andrzej po prostu sobie poszedł. Katrina, która wróciła do wioski z miasta, próbowała uspokoić przyjaciółkę, zdajesz sobie sprawę, że nie możesz się martwić, prawda? Pomyśl chociaż o dziecku. Przekonywała Oliwię. Teraz ja też czuję się winna. Dlaczego nie wysiadłam z samochodu i nie poszłam do niego? W międzyczasie po wsi zaczęły krążyć plotki. Większość mieszkańców twierdziła, że Andrzej zostawił ciężarną żonę, zabrał pieniądze i wyjechał z młodą kochanką. Inni uważali, że utonął w morzu podczas połowu ryb. Było to jednak mało realne. Olivia nie przyłączyła się do żadnego obozu plotkarzy i nie wierzyła w teorie innych. Kochała swojego męża i ufała mu bezgranicznie. Wiedziała, że jeśli Andrzej zaginął, to musi mieć kłopoty. Inaczej nie zostawiłby jej, ich dziecka i marzeń o przyszłości. Minął tydzień. Olivia, mimo że była w ciąży, schudła. Z podekscytowania i stresu dziewczyna źle spała, straciła apetyt. Miejscowi, nawet jeśli byli próżni, próbowali pomóc Oliwii.
Przynosili ciężarnej świeże jedzenie. Rano Nadia miała tylko czas, aby przyjąć pielgrzymów z kurzymi jajami, puszkami mleka, masłem i serem, warzywami i owocami. Pewnego dnia przyszła do niej babcia Sofia. Ta stara kobieta była szanowana w wiosce, ale też się jej obawiano. Wiele osób mówiło, że babcia Sofia ma ponad sto lat. Jednak chuda staruszka wyglądała dobrze i energicznie, a spojrzenie jej czarnych oczu było młode. Przesądni ludzie mówili o Sofii, że potrafi czarować i zaprzyjaźniła się ze złem. W przeciwnym razie, dlaczego jest taka silna? Musiała kupić swoją młodość i sprzedać duszę. Te plotki pojawiły się nie bez powodu. W domu babci Sofii nie było ikon. Nie nosiła krzyżyka na szyi, nie chodziła na mszę w niedzielę, a nawet nie obchodziła Wielkanocy. Oczywiście wiele osób B Y to zignorowało i powiedziało, że wiara jest wyborem każdego, nazwało ją ateistką i przestało oceniać. Ale mieszkańcy wioski jednogłośnie okrzyknęli ją czarownicą. Jednak bez względu na to, jak bardzo się jej bali, pobiegli po pomoc, zarówno miejscowi, jak i mieszczanie. Babcia wiedziała wiele o właściwościach roślin, jagód i korzeni. Tworzyła lecznicze mikstury, które potrafiły postawić chorego na nogi. Młode dziewczyny pytały staruszkę o wróżby i zaklęcia. Olivia, która była jeszcze uczennicą, również kręciła się wokół domu staruszki. Nie spodziewała się jednak, że staruszka do niej przyjdzie. Babcia usiadła na ławce przy ganku, nie chcąc przekroczyć progu domu. Poprosiła o wodę. Olivia podała jej szklankę, wzięła kilka łyków i skinęła głową z wdzięcznością. Potem spojrzała na dziewczynę czarnymi oczami. Wiesz, kogo masz? Zapytała, patrząc w dół na brzuch dziewczyny. Olivia zakryła go dłońmi, ale potem zawstydziła się swoim gestem i opuściła ręce. Nie, jeszcze nie wiem, wzruszyła ramionami, odwracając wzrok. Chciałam się tego dowiedzieć z moim mężem. Po jego zniknięciu nigdy więcej nie poszłam do szpitala. Boję się, że wyjdę, a on wróci. Babcia Sofia spojrzała w zamyśleniu na twarz kobiety, po czym skinęła głową. Twoje pierwsze dziecko miało być dziewczynką. Drugie dziecko chłopcem. Powiedziała ostro. Olivia zadrżała, jakby z zimna. Starsza kobieta miała rację. Pierwsze dziecko, którego ona i jej mąż się spodziewali, zmarło w siódmym tygodniu ciąży. Dla Oliwii był to cios, z trudem doszła do siebie. Tyle, że nigdy nikomu o tym nie powiedziała. Dlaczego mi to wszystko mówisz? Olivia zapytała przerażona.
Żebyś potraktowała moją ofertę poważniej. Widzę, że się rozpływasz i obawiasz nieznanego. Pozwól, że opowiem ci wróżbę. Zasugerowała staruszka. Przyniesiesz mi trochę ziemi z cmentarza, to powiem ci, na jakim świecie żyje twój mąż. Ziemi? Olivia za zaskoczona. Staruszka skinęła głową, ziemia wie wszystko. Chodzimy po niej za życia, przez nią przedostajemy się na tamten świat. Ziemia dostarcza też pożywienia, zwłaszcza nam, mieszkańcom wioski. Staruszka skierowała swój ostry podbródek w stronę grządek warzywnych, którymi zajmowała się gospodyni. A cmentarz ma najpotężniejszą energię. Olivia oblizała spierzchnięte, suche wargi, po czym potrząsnęła głową, nie, dziękuję. Szczerze mówiąc, babciu Sofio, to mnie przeraża. Przyznała szczerze, nie wiedząc, czy jej słowa nie urażą staruszki. To nie w moim stylu. Cóż, jak chcesz. Chociaż czuję, że spotkasz swojego męża na cmentarzu. Powiedziała kobieta, a jej oczy zalśniły. Podniosła się z fotela, skinęła gospodyni i ruszyła do bramy. Olivia spojrzała na nią, wciąż czując dreszcze. Dziewczyna żyła dalej, wierząc i mając nadzieję na najlepsze. Wciąż pytała, czy są jakieś wieści o jej mężu, ale nie było żadnych. Minął kolejny tydzień. Katrina pomagała jej w domu, starała się zabawiać przyjaciółkę i zmuszała ją do jedzenia trzy razy dziennie. Marek również ją odwiedzał, ale bez względu na to, jak próbował pocieszyć Oliwię, była na niego tylko zła. Gdy ostatnio starszy lejtnant przyniósł jej bukiet kwiatów, nie wytrzymała, lepiej poszukaj mi męża, zamiast zrywać kwiaty na polu. Krzyknęła dziewczyna. Marek zarumienił się i odszedł obrażony. Oliwii było wstyd, że odpędziła mężczyznę, ale jego zaloty nie przypadły jej do gustu. Co więcej, te same starsze panie, które przechodziły obok jej okien, licząc na jakieś wieści, zdążyły już zauważyć, że miejscowy policjant zadaje się z dziewczyną. Olivia nie chciała słyszeć takich plotek. Minął miesiąc od zaginięcia jej męża. Olivia postanowiła wybrać się do lasu na borówki. Konfitury z borówek były ulubionym napojem jej męża, a Olivia robiła również przepis na borówki swojej mamy, który Andrzej również uwielbiał. Biedna kobieta wciąż wierzyła i miała nadzieję, że jej mąż wróci. Nie bała się zabłądzić, doskonale znała pola borówek. Szła długo. Kiedy zebrała pełną torbę borówek, wróciła do domu. Kiedy Olivia wróciła, robiło się już ciemno. Kiedy wyszła z lasu i szła przez pole, postanowiła zawrócić, aby skrócić drogę do domu.
Zapadł zmierzch, a z lasu prowadziły dwie drogi, krótka przez cmentarz i długa, która omijała ogrodzone działki. Olivia podążyła ścieżkami, mijając groby. To tutaj pochowano jej rodzinę. Słońce chowało się za drzewami. Szybko opadało poniżej horyzontu, jakby chciało schować się szybciej i zostawić Oliwię w ciemności. Kobieta zadrżała, robiło się zimno. Wtedy Olivia postanowiła podejść do grobów swojej rodziny. Przykucnęła obok nich, ustawiając kwiaty i lampki. Potem jej wzrok padł na ziemię. Olivia przypomniała sobie słowa miejscowej wiedźmy i zawahała się. Nawet nie zdawała sobie sprawy, jak zebrała garść ziemi w dłoni. Zmarszczyła jednak brwi i zganiła się w myślach, pozwalając, by ziemia wyślizgnęła jej się z palców. Wstała i otrzepała dłoń, deliryczne, co za... Mruknęła Olivia, kręcąc głową. Desperacja sprawia, że można uwierzyć we wszystko. Wiatr się wzmógł, a Olivia aż sapnęła z zaskoczenia. Odwróciła się plecami do powietrza, chcąc ukryć twarz przed gałęziami i piaskiem, ale zamarła. Znajoma postać pędziła ścieżką w jej kierunku. Mimo że było już ciemno, Olivia od razu go rozpoznała. Doskonale wiedziała, że tylko jej mąż szedł tak zdecydowanie, tak szeroko, tak pośpiesznie. Serce jej waliło i kręciło się w głowie. W głowie błysnęły jej tylko słowa babci Zofii. Czuję, że męża spotkasz na cmentarzu. Ale Olivia nie przestraszyła się takiej przepowiedni. Przecież Andrzej szedł do niej, a na pewno był bardziej żywy niż wszyscy żywi. Olivia rzuciła się w stronę męża, a on również pobiegł do przodu. Wziął ją na ręce i obrócił, trzymając mocno, jakby bał się ją puścić. Potem położył ją delikatnie na ziemi, spojrzał pieszczotliwie na jej brzuch, a potem na twarz. Andrzej! Wyszeptała dziewczyna, patrząc w twarz męża ze łzami w oczach. A Katrina powiedziała mi, że poszedłeś do lasu. Martwi się tam, mówiąc, że znalazłem, ale ciebie nie ma. Zażartował mężczyzna. Nawet nie wziąłeś ze sobą telefonu. Więc poszedłem do lasu, żeby się z tobą spotkać. Nie wytrzymałem. Mąż uśmiechnął się do niej, szeroko i szczerze. Na jego twarzy dziewczyna dostrzegła blizny, ślady po ranach i oparzeniach, które się goiły. Andrzej, gdzie byłeś tak długo? Co się stało? Zapytała z niepokojem, delikatnie przejeżdżając opuszkami palców po jego bliznach. Opowiem ci wszystko w domu. Obiecał Andrzej, całując żonę.
Podniósł koszyk z jagodami, wziął szczęśliwą Oliwię za rękę i zaprowadził do domu. Tam mężczyzna opowiedział jej i jej wszędobylskiej dziewczynie swoją historię. Zatrzymałem się po benzynę, gdy zadzwoniłem do ciebie. Andrzej zaczął swoją opowieść. Byłem bardzo blisko wioski, ale chciałem ci zrobić niespodziankę, więc skłamałem, że będę tam za dzień. Kawałek od stacji benzynowej stała dziewczyna. Był już wieczór, a ona była sama. Bardzo się o nią bałem. Nie wiedziałem, czy ktoś się zatrzyma. Była taka młoda. Z dobroci serca postanowiłem ją podwieźć. Powiedziała, że jedzie do naszej wioski odwiedzić babcię. Pokłóciła się z chłopakiem i ten zostawił ją na poboczu drogi. Podczas opowieści Andrzeja Olivia usiadła mu na kolanach, opierając głowę na jego ramieniu. Andrzej delikatnie głaskał ją po plecach, kontynuując swoją opowieść, kiedy zrobiło się ciemno, a droga prowadziła przez las, wycelowała we mnie broń i kazała mi zaparkować. Byłem w szoku. Zażartowałem, kogo chcesz okraść. Prychnęła i powiedziała, żebym nie udawał głupiego. Powiedziała, że słyszeli moją rozmowę przez telefon, więc wiedzieli, że mam pieniądze. Zanim zdążyłem zapytać, kim są oni, w pobliżu zaparkował obcy samochód. Wysiadło z niego trzech facetów. Zabrali mi pieniądze, ale poprosiłem ich, żeby odeszli z mojego życia, żebym mógł do ciebie wrócić. Ale ich to nie obchodziło, postanowili zatrzeć ślady. Uderzyli mnie w głowę i straciłem przytomność. Wjechali samochodem do lasu i podpalili go. Ale miałem szczęście, opamiętałem się. Byłem mocno poparzony, ale wydostałem się z samochodu. Odczołgałem się od niego i wtedy znalazł mnie miejscowy leśniczy. Zaciągnął mnie do swojego domu, na wpół martwego. Co tam robiłeś tak długo? Zastanawiała się Katrina. A co z lekarzami albo policją? Szukaliśmy cię. Dostałem tak mocno w głowę, że przez długi czas nie pamiętałem nawet, jak się nazywam. A w delirium ciągle mówiłem o pieniądzach, broni i bandytach. Tłumaczył Andrzej Leśniczy, myślał, że mam problemy kryminalne i nie wiedział, co robić. To miły człowiek i pamięta złe lata dziewięćdziesiąte. Jak tylko zobaczył mój podpalony samochód, a potem mnie wysłuchał, stwierdził, że nie będzie wzywał policji. Najpierw postawił mnie na nogi, opatrzył poparzenia i rany. Do tego czasu policja znalazła spalony samochód, a następnie mnie w domu leśniczego. Stamtąd wysłano mnie do szpitala, a tam wróciła mi pamięć. Natychmiast zabrano mnie do domu.
Ale pieniądze zniknęły. Olivia spojrzała nieszczęśliwa w twarz męża, jakie pieniądze, Andrzeju? Najważniejsze, że do nas wróciłeś. Na tym jednak historia się nie skończyła. Ledwo Olivia zdążyła urodzić swoje pierwsze dziecko, gdy dotarła do nich radosna wiadomość, przestępcy zostali złapani. Okazało się, że ten gang nie po raz pierwszy działał na autostradzie, ale już wcześniej uszło im to na sucho. Mieli nawet schemat działania, najpierw przestępcy dowiadywali się o swojej ofierze, potem dziewczyna zatrzymywała samochód. Andrzej wpadł im w oko, bo podsłuchali jego rozmowę z żoną. Pieniądze, na które Andrzej tak ciężko pracował, zostały im zwrócone. W końcu małżonkowie mogli zrealizować to, co sobie zaplanowali i otworzyli własny biznes. A historia ich rodziny tak spodobała się dziennikarzom, że stała się świetną reklamą dla marki miodu. Wkrótce wszystko poszło z górki. A rodzina żyła długo i szczęśliwie, ponieważ najważniejszą rzeczą, jaką mieli, nie były pieniądze, ale miłość i wiara w siebie nawzajem.